Zastanawiałem się, co dzisiaj mógłbym powiedzieć na wstępie i szczerze mówiąc nie przyszło mi nic oryginalnego do głowy, więc powiem tylko: nie ma to jak wolność. Zapraszam na odcinek. Witam serdecznie, ja mam na imię Tomek, a to jest mój kanał Wsypy Brytyjskie. Dziś opowiem Ci, dlaczego zdecydowałem się na samozatrudnienie oraz dlaczego uważam, że była to jedna z najlepszych decyzji w moim całym życiu. Z góry zaznaczam, że wszystko, co powiem, jest tylko i wyłącznie moją osobistą, subiektywną historią, popartą moim życiowym doświadczeniem i w żadnym wypadku nie jest to porada, ale z drugiej strony może się ta moja historia okazać zaczątkiem do Twoich własnych przemyśleń, drogi widzu. Bez zbędnych ceregieli, zaczynamy! Co jest dla mnie największym plusem? Zdecydowanie wolność, bo na samozatrudnieniu to Ty tak naprawdę decydujesz, co robisz, gdzie pracujesz, z kim pracujesz i kiedy pracujesz. Nie musisz prosić o zgodę na urlop, bo to Ty sam zarządzasz swoim czasem. Dzięki temu miałem dużo więcej czasu właśnie i przestrzeni na własny rozwój i edukację, bo na etacie bardzo często człowiek już nie ma siły na nic. No, przyznajmy, to jest fakt. Do tego ja również miałem więcej czasu na podróże do Polski, a co jak co, ale dla mnie kontakt z rodziną i znajomymi jest równie ważny jak sama praca. Wyobraź sobie, że masz możliwość decydowania, kiedy i jak pracujesz. Jak wyglądałby twój idealny dzień pracy? Napisz koniecznie w komentarzu. Na etacie zawsze dostajesz te same pieniądze co miesiąc i to niezależnie od tego, czy dajesz z siebie tylko 50 czy aż 150%. Owszem, od czasu do czasu zdarzy się pewnie też jakaś premia, ale najczęściej jest to tylko raz w roku, a i do tego to trzeba się wykazać albo wielkim szczęściem, albo w większości przypadków wynikami lepszymi niż cała reszta. Natomiast to, ile zarabiasz na swoim, zależy tak naprawdę tylko i wyłącznie od ciebie. Bo w każdej chwili możesz na przykład przyjąć więcej zleceń, podnieść stawki albo rozwinąć własną działalność. No tu możliwości jest jeszcze troszkę więcej. Natomiast samozatrudnienie otworzyło mi drogę do współpracy z takimi gigantami jak na przykład Amazon czy Google. Czy mógłbym dla nich pracować na stałe? Przypuszczam, że wątpię, bo różnica polega na tym, że to ja sam decyduję, z kim, dla kogo, kiedy i jak długo pracuję. A ty co wolisz? Stałą pensję co miesiąc, czy też możliwość zarabiania więcej pieniędzy i to na własnych zasadach? Czekam na twój komentarz.
Powiem szczerze, pracując na etacie bardzo rzadko wracałem do domu zadowolony. Natomiast na swoim pracowałem i pracuję nad projektami, które dają mi satysfakcję, a nie nad tym, co zostało mi zlecone. Miałem i mam też możliwość wybierania projektów, które przede wszystkim rozwijają mnie zawodowo i, jak już mówiłem wcześniej, dają mi frajdę. Niejednokrotnie już mówiłem o swoich przygodach w showbiznesie, tu link w opisie, ale miałem do czynienia również ze sztuczną inteligencją i to w czasach, kiedy była ona bardziej sztuczna niż inteligentna. I to właśnie te rzeczy sprawiają, że każdego dnia budzę się rano pełen energii, a pod koniec dnia, kiedy już robota jest skończona, również mam na twarzy uśmiech i jestem zadowolony. A czy twoje zajęcie również sprawia, że każdego dnia budzisz się z uśmiechem na twarzy? Czy należysz do tych ludzi, którzy tylko i wyłącznie czekają na przysłowiowy piątek, piąteczek, piątunio? Daj znać w komentarzach. Na etacie nie masz wielkiego wpływu na to, z kim współpracujesz. Owszem, możesz i trafić na fajnych ludzi, ale równie dobrze możesz utknąć w toksycznym zespole i codziennie modlić się o zmianę. Podczas gdy na samozatrudnieniu to ja tak naprawdę wybieram, z kim chcę pracować. I dzięki temu spotkałem masę świetnych ludzi przy okazji pracy nad moimi przeróżnymi projektami. To byli ludzie, od których zarówno mogłem się wiele nauczyć, ale również mnie bardzo inspirowali. I to właśnie sprawiało, że praca z nimi była czystą przyjemnością, a nie tylko obowiązkiem. A czy ty masz możliwość wyboru ludzi, z którymi pracujesz, czy też musisz akceptować tych, których narzuca firma? Daj znać, jak to wygląda u ciebie. Przechodząc na swoje, być może nie odczułem jakiegoś drastycznego skoku, jeśli chodzi o moje finanse, natomiast zyskałem jedną bardzo ważną rzecz, a mianowicie czas. Czas na moje własne, prywatne życie. Dzięki niemu mogłem dużo częściej odwiedzać moją rodzinę i znajomych w Polsce, a to akurat jest dla mnie bardzo ważne. Miałem też czas i okazję na rozwój osobisty, na naukę wielu nowych rzeczy i zdecydowanie wolę to niż odliczanie godzin oraz minut do końca każdego dnia. A czy ty kiedykolwiek myślałeś bądź myślałaś o pracy na swoim? Jeśli nie, to co cię powstrzymuje? Daj znać w komentarzu, chętnie poznam twój punkt widzenia. I to by było na tyle. Wielkie dzięki, drogi widzu, za obejrzenie dzisiejszego odcinka do końca. Tradycyjnie proszę cię o zostawienie swojego śladu w postaci łapki w górę. O komentarzach już niejednokrotnie wspominałem. Daj również suba, jeśli jesteś u mnie po raz pierwszy, oraz włącz powiadomienia, aby być na bieżąco z moimi produkcjami. Pozdrawiam serdecznie, życzę wszystkiego dobrego i do zobaczenia wkrótce. Bye bye!